Cześć, siemanko, witam was w świecie G T A i witam was w poradniku, jak zarobić nawet dwadzieścia pięć tysięcy dolarów za jedną małą misję, którą wykonamy w jakieś piętnaście, dwadzieścia minut. Także co nam będzie potrzebne do tej misji? Oczywiście ten samochodzik, bomby, y, przylepne albo jakaś, y, rakietnica. I taka misja jak, y, już wam pokazuję, łącznik z Los Santos. I żeby rozpocząć taką misję, nie możecie być w sesji jednoosobowej. E, chciałbym wam to właśnie powiedzieć. Ustawiamy tutaj sobie poziom na trudny. Tu sobie zakupię, e, kamizelkę i amunicję. Najlepiej by było, jeśli, e, zrobilibyście to z jakąś ekipą, e, to wtedy nie byłaby wam potrzebna kuruma. A jak chcecie to zrobić sami, to jest wam niestety potrzebna kuruma. Yy, I mamy zaatakować transakcję narkotykową. Dlatego wsiadamy do naszej kurumy i atakujemy transakcję narkotykową. Yy, przydałoby się właśnie, yy, też, yy, Uzi. Misja sama w sobie nie jest trudna, o ile ma się kurumę. Jeśli nie ma się kurumy, to potrzebuje się znajomych i snajperki. Ale ta misja jest do wykonania solo, tylko wystarczy zainwestować jakieś pięćset tysięcy. Tutaj, e, rozwalamy tych gości. Powiem wam, e, tutaj pyk, pyk. Teraz wsiadamy do tego samochodu, e, bardzo szybciutko. Wsiadamy <clears throat> i od razu wysiadamy, ponieważ ma-, mieliśmy tylko sprawdzić G P S-a. I jedziemy do magazynów El Burro Heights. Czy jakoś tak. Oj, tutaj do nas strzelają, ale chyba nie wiedzą, że mamy kurumę i <clears throat> gówno nam zrobią. No jeszcze tutaj tak pociąg, e, przejedzie. No, wy se strzelajcie dalej. <clears throat> Dobra. Przejeżdżamy i jedziemy. <clears throat> Kuruma to jest, e, taki samochód, który, którego zakup naprawdę się zwróci. Może jest mało zwrotna, e, ciężko się nią hamuje i średnio wchodzi w zakręt. No i jeszcze słabo dosyć, e, jedzie, mm, w sensie jeśli chodzi o prędkość maksymalną, ale jest to jednak auto pancerne, warto je posiadać jako powiedzmy drugi samochodzik. I zobaczcie, teraz tutaj wjeżdżamy sobie pod tą górkę. Yy, oj, troszeczkę nas porzucało. Nasza kurumka już troszeczkę podziurawiona. Yy, I tu też tak samo potrzebujemy, yy, Uzika. Naprawdę można to zrobić, e, samemu, tylko właśnie potrzebujemy tych paru rzeczy.
E, tylko jeśli chcecie przystąpić do hakowania laptopa, upewnijcie się, że po prostu już e, każda fala e, z tymi mm, panami, że tak to ujmę, już sobie poszła. On nie żyje. Pyk, pyk, pyk. Ale mam zezanie. E, ale no, <clears throat> pokażę wam, zrobię tą całą, całość na waszych oczach, żeby wam pokazać, że wcale ta misja nie jest e, taka długa, ani taka trudna, jeśli macie Kurumę, jest po prostu banalna. Jest to chyba jedna z najlepiej e, płatnych misji, jakie idzie zrobić na online, oczywiście poza napadami, bądź też przygotowaniami do napadów. Chociaż nie jedno przygotowanie do napadu e, dostarczy wam mniejszej ilości pieniędzy e, niż e, właśnie tutaj e, ta misyjka. Pamiętajcie, łącznik z Los Santos. No wystaw się. O, nie można by było strzelić w głowę. To w rękę. O, i w głowę. <laughs> Dobrze, tutaj gdzieś jest jeszcze jakiś pan. Naprawdę warto y, ich wszystkich na początku tutaj zniszczyć, ponieważ później mogą... Ojejku, nie zauważyłem tego. <laughs> Tak ślepy jestem. Y, później mogą oni wam troszeczkę przeszkadzać w hakowaniu tego laptopka, bo macie zhakować laptopa, nie? I właśnie po to byliby wam potrzebni y, wasi znajomi, czy tam przyjaciele, no po prostu ludzi, którzy chcieliby z wami zagrać. No powiem wam, że w pojedynkę ta misja bez Kurumy to samobójstwo. Nie polecam, próbowałem kilka razy. Raz chyba na pięć mi się udało to zrobić samemu bez Kurumy, ale to naprawdę z pół godziny dobre się trzeba męczyć. Ok, teraz hakowanie laptopa. Nie jest to takie trudne, chociaż trzeba mieć do tego pierwszego hakowania sprawne oko, ale jeśli robicie to pierwszy raz, nie załamujcie się, że nie potraficie znaleźć e, tych liczb. Po prostu szukacie pierwszej liczby. Ja to tak oczami sobie przejadę szybciutko. E, <laughs> O, jest. Oj, to nie to, patrzcie, osiemdziesiąt siedem czterdzieści cztery. E, Szukamy, o, było. Jest. Okej. Zazwyczaj idzie to jakoś szybciej, ale teraz powiem wam, że tak, e, tak średnio. Jeśli słyszeliście te dwa hardkorowe kliknięcia, to przepraszam, ale zdenerwowałem się. <laughs> Można tak powiedzieć. Ok, mamy już e, zhakowanego laptopka. Coś wybuchło. Teraz jedziemy sobie po prostu do hangaru na e, lotnisku.
Tutaj sobie... Ojej. Powiem wam, że tego nie było w planach, ale przepraszam panów. Normalnie bym ich chyba nie przejeżdżał, ale jako że chcę to zrobić jak najszybciej, żeby pokazać wam, że to tak w ogóle no nie za dużo czasu na to trzeba. Tylko żeby kur- Kuruma była troszeczkę szybsza, no to naprawdę byłoby mm, całkiem spoko. I jedziemy sobie na lotnisko. W ogóle nie przejmujcie się tymi samochodami, yy, które w was strzelają, a właściwie ludźmi z samochodów, yy, którzy w was strzelają. Niestety jeden minus jest taki, że z Kurumy za bardzo nie można strzelać, ojejku, do tyłu. Znaczy tak, tak jak dacie C, no to niby można, ale tak jakbyście już chcieli tutaj, to niestety. <clears throat> Także celowanie z Kurumy jest troszeczkę ograniczone. W tym hangarze trzeba właśnie zastosować e, albo minę zbliżeniową, znaczy na pewno przyda wam się, znaczy nie zbliżeniową, tylko przylepną, minę przylepną, e, ponieważ <clears throat> no to jest bardzo ważne. Później wyjaśnię wam dlaczego. I jeśli się właśnie nie zrespi e, helikopter, którym macie wrócić do Madrazo, e, to jeszcze e, przyda wam się właśnie rakietnica, żeby go zestrzelić, tego helikoptera. <clears throat> Czasami powiem wam, że na może osiem razy, yy, pamiętam, albo z dziesięć razy w to grałem już, te, to, znaczy grałem tę misję. Oj. Bum. I powiem wam, że z dwa razy nie zrespił mi się helikopter. Jest to helikopter, którym musimy zestrzelić taki samolot, który będzie startował, o tam nawet stoi, będzie startował z tego lotniska. Nie wiem, czy można zniszczyć tak po prostu ten samolot. Wiecie co, nie będę próbował. <clears throat> Może poza odcinkiem sobie przetestuję, ale no nie teraz. O, widzimy, helikopter się tym razem zrespił. E, dlatego... No ej. Czego on jeszcze żyje? Dobra. Helikopter się zrespił, dlatego rakietnica nie będzie koniecznie potrzebna, chyba że ktoś bardzo mocno się uprze na to, żeby e, rozwalać rakietnicą właśnie te tutaj e, różne pojazdy. Dlatego przydadzą się albo miny przylepne, albo granaty. To już możecie sobie wybrać. Podpowiem wam, że granaty są troszeczkę tańsze.
Przez szybkę go zabiję? Oj, nie, bo... Kurczę, no troszeczkę się tu trzeba z nimi pobawić. E, chciałbym was ostrzec, że e, nie zdziwcie się, bo tam jest koka i tam jest dwóch kolegów. No co panie, ty chciałeś zrobić? Na górze jest dwóch przyjacieli, czyli oni nie są do was pozytywnie nastawieni, a i w tych, w tych paczkach, jakby ktoś nie miał pieniędzy, to są pieniądze. Tak z trzy cztery tysiące można z nich sobie tutaj wyciągnąć. Zaraz wam to zaprezentuję. No i, i, i będzie spoko. Słuchajcie, tak, żeby wam powiedzieć, po co nam była mina przylepna. Więc słuchajcie, na początku, po ukradnięciu koki, tak, czekajcie, ja tam sobie, najlepiej jest w ogóle tam nie wchodzić. Pokażę wam tutaj te pieniążki, tutaj troszeczkę. Mamy dodatkowo cztery tysiące. <clears throat> To warto zap- zapamiętać przy sumce, którą można właśnie sobie zebrać tutaj. O. No nie, serio? No, kolego! Dobra, ale ja mam zezanie. Really. Dobra, wychyl tylko łeb. To polecam, no bo można się tam różnie y, dobrze wbić z akaczem i wszystko poczyścić. To już y, do wyboru, do koloru. Także słuchajcie. <clears throat> Na początek wybieramy granaty. I po prostu, jakby ktoś nie zgadł, rozwalamy te tutaj pojazdy. Tak, oj, kasy nie rozwal, proszę. Dobrze, kasa jest nierozwalona, czyli sześć tysięcy, sześć tysięcy siedemset prawie. Prawie siedem tysięcy jeszcze dodatkowo takiego bonusu w tych skrzynkach można znaleźć. <clears throat> Oj, panie helikopterze. Tak, taki mam tutaj tip, że tam są właśnie te badziewie. I dobrze. Yy, teraz yy, idziemy sobie po tą yy, po tą kokę. Tak, po tą kokę idziemy. Nie jestem pewien, czy ktoś tu jest, yy, ale nie ma tu nikogo. Tu mamy kamizelkę na wszelki wypadek i tak dalej. I słuchajcie, teraz biegniemy sobie stąd. Yy, wybieramy sobie po drodze jeszcze bombę przylepną. I patrzcie, co ja teraz robię, nie? Bierzecie bombę przylepną. Yy, przylepiacie ją tutaj do tego samolotku, a tak, żeby po prostu mieć pewność, że nic się nie stanie, nie? I słuchajcie, póki co musicie ich tutaj troszeczkę porozwalać.
mm, tych panów. Bo tu oni tutaj przyjechali, dowiedzieli się, że mamy kokę i po prostu chcą nas teraz zabić za to. Dziwne podejście do sprawy, ale prawdziwe. No panowie, bo ja was nie mogę strzelić. Dobrze. No właśnie, to co mówiłem, że z Kurumy nie do końca można strzelać w tył. Czasami się uda, ale czasami nie. E, tutaj jeszcze rozwalamy tych panów. Tutaj jacyś jadą sobie. I jeszcze tam jacyś sobie jadą. Panowie. I powiem wam tak, dobra. I teraz ustawiamy się przy helikopterku. Mm, naciskamy G. Wybuchamy tamten y, pojazd. Tamten samolocik. I teraz normalnie wznosimy się do góry. I właśnie równo z tym samolocikiem, który tutaj jest, musimy się wznieść i musi nam namierzyć ten samolocik. I dla bezpieczeństwa puszczamy w niego około dwie, może nawet trzy rakiety, gdyby nie dostał. On teraz już spada i teraz lecimy sobie do domu Martina Madrazo. Yy, do jego domu nie jest tak daleko. Yy, tylko muszę was ostrzec, żebyście nigdy nie obkrążali yy, śmigłowca od tyłu. Yy, śmigłowiec, że tak to ujmę, nie lubi od tyłu i, i on po prostu będzie się bronił, tak? Jak wysiądziecie, no to to tylnie śmigiełko może was skosić. Ja tak naprawdę miałem, wylądowałem obok domu Madrazo i najzwyczajniej w świecie y, śmigiełko mnie skosiło. Także naprawdę proszę was, y, pamiętajcie o tym, bo to naprawdę y, warte jest zapamiętania. O, zobaczcie, już tutaj dolatujemy sobie do domu y, Madrazo. To jest ten bogacz, którego zabiliśmy y, w fabułce. Y, tak, to jest chyba ten bogacz, nie? Jeśli się mylę, to mnie poprawcie, ale wydaje mi się, że raczej to jest ten bogacz. Dobra, gdzieś tu sobie lądujemy, obojętnie gdzie, to nie ma najmniejszego znaczenia. I patrzcie teraz, nie? Po prostu nie przechodźcie, nie obkrążajcie tak helikoptera, żeby yy, przejść tak, wiecie, na styk. I dobra, i uwaga, zobaczymy. Pamiętajcie, że tam zarobiliśmy prawie siedem tysięcy w tych, no załóżmy, że sześć nawet, nie? W tych skrzynkach, co tam było, sześć tysięcy.
Troszeczkę punktów J P. Pieniążków, oj, niestety tylko osiemnaście. Ale dobra, osiemnaście i sześć daje nam wynik dwudziestu czterech tysięcy. Ponad, no około dwudziestu pięciu tysięcy. Także jeśli się podobało, zostaw łapkę w górę, mm, komentarz i zasubskrybuj mój kanał. Pa, pa!